Witam serdecznie. Jest mi niezmiernie miło gościć w progach naszej szkoły, Gimnazjum numer dwa imienia Polskich Noblistów w Gostyninie, Gostynin, telewizji Gostynin T V. Dzisiaj w naszej placówce będzie niezwykłe wydarzenie, bowiem gościmy w naszych progach słynnego iluzjonistę, pana Bennego Khermayera. Jest to chorwacki magik, który jest słynnym światowym iluzjonistą, rangą iluzji i magii porównywalny ze słynnym magiem Davidem Copperfieldem. Wszelkie rekwizyty, które tutaj ze sobą zabrał pan Benny Khermayer, są bezpieczne, a spektakl wzbudza w młodych ludziach, widzach same dobre, pozytywne emocje. Tak jak mówił nam iluzjonista, program uczy, bawi i fascynuje. Wzbudza pozytywne cechy dzieci i młodzieży w różnym wieku.
Na prośbę iluzjonisty pokazujemy tylko krótkie fragmenty pokazu.
Witam młodzież oraz przybyłych nauczycieli. Nazywam się Khermayer, jestem z Chorwacji. Pokażę Wam małe i duże iluzje. W dół. Stój. Kostka, proszę, przesuń się w dół. Nie wiem, może to co ja mówię, może Ojcze Nasz. Jak było najpierw? Tak było?
Tak. Chyba.
A słowa?
Kostka przesuń się w dół.
No, podobnie, ale nie do końca na imię. Arkadiusz. Panie Arkadiuszu, teraz no, takie trudne zadanie dla Pana, jakby honor szkoły jest w Pana rękach. Proszę się postarać. Proszę bardzo. Kostka, proszę, stój.
Do tej pory najlepsze wykonanie, tylko podpowiem, trochę więcej wiary i nie tak szybko, powoli.
Kostka, proszę, stój.
O, jeszcze lepsze wykonanie, już jest pan coraz bliżej.
Kostka, proszę, stój.
Proszę powiedzcie, co tu pisze. A zobaczymy, co ja napisałem, czytając w pani myślach. I co tu pisze? Zgadza się? Co tu pisze? A zobaczymy, co ja napisałem, czytając w myślach waszego kolegi. Co tu pisze? Zgadza się?